Procedury uzyskania pozwolenia na budowę przeciągły się. Mieliśmy kłopoty z uzgodnieniem, z uzyskaniem zgody na usytuowanie tego wyciągu na terenie lasów. Pomimo że właściwie tereny leśne one są tylko na papierze, bo na dobrą sprawę tych drzew tam niewiele w tym miejscu rośnie, ale no niestety musieliśmy przebrnąć przez samorządowe kolegium odwoławcze, które podtrzymało naszą decyzję i wówczas dopiero starosta mógł wydać pozwolenie na budowę. Jest już wyłoniony wykonawca nowego wyciągu i ta inwestycja rusza, ale ten sezon jeszcze musimy się zadowolić tym starym, funkcjonującym w latach poprzednich. Jeśli warunki pogodowe pozwolą, to ten wyciąg pewnie stanie początkiem przyszłego roku. Cieszy się nasz wyciąg ogromną popularnością. Znaczy, myślę, że bardzo ważne jest to, że służy on naszym mieszkańcom, dzieciom, młodzieży. To jest tak, że po lekcjach w każdej chwili można przyjechać. Opłaty są bardzo niskie dla młodzieży szkolnej, także myślę, że to jest ważne, ale też jest bardzo wiele osób przyjezdnych, które zatrzymują się w Skoczowie po to, żeby u nas pojeździć.